Jest i ona, Yamaha V osiem. Co to znaczy? To znaczy, że jest to ósma Yamaha na tym garażu. Dokładnie to ósma mojego posiadania, że tak powiem. Tak jak w tytule filmu, czyli kolejna Yamaha, projekt Yamaha odbudowa V osiem. Tym razem jest to w sumie troszkę nowsza buda, bo jest to rocznik dwa tysiące jedenasty, więc jeszcze na gaźniku. Coś tutaj Wam opowiem o tej maszynie. Jak widać, jest, jest już rozebrana z przyczyn takich, że maszynę kupiłem już chyba dwa miesiące temu. Zaraz dokładnie powiem Wam kiedy. Widać. O, coś tutaj widać. Taka buda, proszę Państwa, z takimi plastikami. Tak to wyglądało. Nakładki na kołach jeszcze były kiedyś tam. Już ich nie ma. Tutaj silnik ostreczowany. Tak, a było to dokładnie dnia dwunastego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Więc było to, dzisiaj mamy dwudziestego ósmego marca, więc półtora miesiąca temu, wie, większe półtora miesiąca temu, nie? Od razu ta Yamaha została rozebrana, żeby powysyłać części na regenerację, bo silnik w sumie był po wybuchu. A historia była taka, że ktoś założył nową korbę, zostawił starego tłoka, który miał około osiemdziesiąt godzin. No i przy dziewięćdziesięciu godzinach, nie wiem czy tutaj jeszcze jest licznik, o, w sumie osiemdziesiąt dwa, to przy siedemdziesięciu godzinach gościu zmienił korbę, założył starego tłoka i zrobił dwanaście godzin, tak twierdzi. I tutaj zrobiło boom, no i rozwaliło w sumie całą górę, że tak powiem. Zaraz wam pokażę resztki. Nie mam tutaj wszystkich elementów, tak żeby wam pokazać na przykład wydechu, tutaj plastików, zbiornika. Mam tu w innym garażu, ale powiem wam tak. Fajnie jest, bo jest troszkę taka doposażona, w sensie takie ma fajne dodatki. Typu na zbiorniku ma na przykład od y, płynu hamulcowego takie karbonowa owieweczka jest. Jest również na zbiorniku od paliwa taka karbonowa owiewka, fajnie to wygląda. Na przykład półki macie takie anodowane, sportowe, nie wiem, kute, coś tego typu.
Może tak to się nazywać dokładnie. Kierownica też jest Renthala. Dokładnie numer to wam nie powiem jaki, ale jest fajna, jest taka gruba dwadzieścia osiem tutaj, rozchodzi się na dwadzieścia dwa. Także też jest tutaj fajnie to wszystko zrobione. Następnie jak jesteśmy z przodu, no to też mamy takie rzeczy jak klameczki, tutaj pokrywkę na pompę hamulcową przód, tutaj klamka, regulacja, też takie akcesoryjne fajne rzeczy mamy dołożone, także to fajnie, spoko wygląda. Też jest jakiś inny zacisk, nie wiem czy tak oryginalnie to było, czy nie. W sensie tutaj nie wiem w sumie czy tak ma być, no ale w, w każdym razie napinacze też mamy akcesoryjne, tuningowe, także tak to powiem. A z takich rzeczy to jeszcze mamy tak, nie ma tego tutaj na filmie, bo jest w innym garażu, ale jest wydech też akcesoryjny Dipa, kolanko całe z tłumikiem, także też fajnie to na plus. Ogólnie Yamaha nie była myta, tak jak była przywieziona, to było rozebrane, wyciągnięte co miało być wyciągnięte i w sumie sobie tak leży już półtora miesiąca. Jedynie tarczę z przodu ściągnąłem, bo zamawiałem nową. Jeszcze klocki muszę zamówić i zestaw do regeneracji przedniego zawieszenia. Tak, ale powiem wam plan. Plan na ten motorek jest taki, że robimy go na sprzedaż, ale robimy go na takich częściach, żeby to chodziło długo, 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 więc robię go jak dla siebie. Czyli tak jak poprzednie Yamahy robiłem, w sensie, żeby fajnie zrobione po generalnym remoncie, tak i będzie ta Yamaha zrobiona. I jako że mamy już koniec marca, że tak powiem, już sezon się rozpoczął, więc pasowałoby to już składać. Kolejny odcinek wleci z części, przedstawię wam części, jakie już tutaj mam do regeneracji, z regeneracji, powiem co i jak mniej więcej, ile kosztowało. A na tą chwilę tak to się prezentuje. Oponki jeszcze fajne w miarę, Metzelera z przodu, z tyłu Dunlopa, też fajnie jeszcze bieżnika jest trochę. Także git, napęd też jest w ok stanie. Na pewno będziemy regenerować tylni amorek i przednie amortyzatory, będziemy to ogarniać. Także to będzie wszystko zrobione. Główkę ramy, łożyska też będą wyczyszczone i nasmarowane. Ewentualnie jak będą łożyska uszkodzone, no to się założy nowe. No ale myślę, że będzie git. Także amorki będą ogarnięte przód i tył. Łożyska w kołach są nowe chyba, a jak nie są nowe, no to gościu dał nowe w, w kartoniku, także, także tak to wygląda. Zaraz wam pokażę te jeszcze takie stare rzeczy po wybuchu, które były. No i co? Tak wygląda, ona fajnie wygląda, jak jest cała złożona, bo ma takie fajne, ostre te plastiki, owiewki zbiornika paliwa, także fajnie to będzie wyglądać. Oczywiście na koniec wleci okleina.
Ale to w, w swoim czasie też Wam pokażę. Także niedługo maszynę myjemy i zabieramy się za składanie, bo sezon tuż tuż, a kurde maszyna musi być przygotowana do sezonu, nie? Także tak, tutaj mamy zawieszenie jednokomorowe, także fajnie to będzie do ogarnięcia. Szybki temacik. Jedno? Jednokomorowe, dobra, git. A tak ogólnie na garażu to co? Mamy K T M trzysta pięćdziesiąt, mamy K T M E X C dwieście. W sumie oba K T M-y dawno nie jeżdżone. W najbliższym czasie myślę tutaj do tego, przede wszystkim do tego trzysta pięćdziesiąt koła Supermoto wlecą i wleci nowa okleina, bo ta już jest przez poprzedniego właściciela trochę już utyrana, także tutaj też maszyna jest po remoncie w motocrossie, także polecam. Yy, nowe zaworki, ale to nie dzisiaj, nie film o tym. Tutaj było na kanale, także tam możecie sobie poszukać. I takie w sumie zapytanie jeszcze. Tutaj M R F na sprzedaż, prawdopodobnie już sprzedany. Mam takie coś, ProWorksa Quick Load, czyli to się nazywa ten system transportowy, coś tego typu. Kto takie coś używa, proszę dać znać w komentarzu, jak się to sprawuje, bo mam takie coś w planie założyć do przyczepki, przykręcić i jestem ciekaw, jak to się będzie spisywać, bo spinać na pasy, no to już mi się trochę długo to schodzi, że tak powiem. Przechodząc do rzeczy takich jak na przykład tutaj jeszcze jest stary wał z innej Yamahy. Chyba słychać, jak tam kulki latają. Tu jest jeszcze inny wał z Yamahy, drugi wał, tu jest trzeci wał z Yamahy. Nie wiem w, w sumie, który jest oryginalny. Ten bez korby. Chyba ten w tym stretchu jest oryginalny. Yy, tą osłonkę Acerbisa już sobie kupiłem. Używkę, bo tutaj takie fajne jest mocowanie tam na kole, tego nie widać, ale to nic. Yy, licznik godzin już jest do Yamaszki kupiony, a cylinderek wygląda tak. O. Tak wygląda cylinderek, proszę Państwa. Z tej strony może też będzie tak fajnie widać. No powiem tak, góra silnika dostała po dupie, ale na szczęście kartery zostały, kurde, całe, bo masakra, kurde, że jakby kartery ucierpiały, no to by było masakra. Ale na szczęście jest git. Tu mamy linki gazu, to też będzie do umycia, do przesmarowania. Chyba, chyba one nie były uszkodzone z tego co pamiętam. I tutaj mamy gaźniczek. On jest w sumie jeszcze nie ruszany, ale Jakieś tam śrubek dużo. Gaźniczek ultradźwiękowo umyjemy, ustawimy do serwisówki. Myślę, że będzie działać sobie fajnie. Yy, najważniejsze, o które się rzeczy najbardziej martwiłem, to kartery, ale kartery, proszę Państwa, są jak nowe, już umyte, czekają na montaż nowego wału, skrzyni biegów, nowego cylindra. To Wam pokażę w następnym odcinku, bo tutaj wyjdzie za długo. Ale tak, kartery martwiły mnie, że będą uszkodzone, że będą uszkodzone, ale udało się fajnie, że nic tu ani nawet nie są popękane, także bardzo fajnie tutaj nowe łożyska wlecą. Także myślę, że tu będzie śmigać sobie jak kurczę, jak trzeba. Tutaj drugi karter też fajnie, bo nie uszkodzony, ani nie jest pęknięty, nic, także spoko. Tutaj ćwiarteczka też elegancko umyte już. Tutaj nowy zestaw naprawczy pompy wody wleci. No, tu jest silnik z C R F-y, tu jest silnik składa, tu jest M R F A sto czterdzieści silnik. Tutaj już mam w sumie umyte takie elementy środkowe silnika, wałek balansera, jakiś tam wałek yy, pompy wody, tutaj kosa zmiany biegu, wałek kopnika, to wszystko w sumie ultradźwiękowo było myte, także yy, to sobie czeka. Magneto tutaj z czujnikami wszystkimi. Tak, tutaj jest pokrywa, pompa i tam jest skrzynia, tego nie będę wam w sumie pokazywał. Także silnik na dniach już będziemy składać, taki mam plan, bo te roboty już sobie wszystkie ogarnąłem, te silniki Hondy, te Chinolki, także spoko. I chyba na razie tyle, więcej wam nie pokażę, więc, więc zapraszam was do subskrybowania kanału. Na tym kanale z tej Yamahy pojawi się kilka odcinków, między innymi ten, co jest teraz. Następny odcinek będzie to przedstawienie nowych części, które będą założone do tej Yamahy. I odcinek po odcinku będę wam pokazywał zmiany, co się tutaj działo. Potem będziemy sobie jeździć, docierać. No i zobaczymy, albo będzie jeździł brat, albo będzie Yamaszka do sprzedania. Także będzie wszystko tutaj pokazane tak, jak ma być, tak żeby nie było nic do ukrycia. Więc ktoś, kto będzie zainteresowany, to będzie widział, co bierze, jak to jeździ i tutaj będzie wiedział, w jakim jest przede wszystkim stanie, bo dziewięćdziesiąt procent crossów na O L X-ie no to jest po remoncie, nie wiadomo jakim, brak dokumentacji, brak paragonów. Tutaj będziecie mieli wszystko czarno na białym, czyli będą paragoniki, dodatkowo będą filmy, zdjęcia i będzie bardzo tutaj szczegółowo pokazane wszystko, jak to wygląda. Także w dzisiejszym odcinku jest to wszystko. Zapraszam Was do subskrybowania na Instagrama, na Facebooka. Wszystkie linki macie na dole w opisie. A ja zabieram się za nagrywanie następnego odcinka, w którym zobaczycie już nowe części do tej Yamahy. Także do następnego.
Got me. Ooh, got me, got me, got me. Can I heal you? Got me. Ooh.